Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym pokazać kolejny splot dekoracyjny, tak zwany splot diamentowy, który jest splotem wyglądającym najlepiej, jeżeli go zestawimy z kolorowych rurek. Wykonamy go sobie na niewielkiej formie, chociaż jest to splot, którym również można zaplatać mniejsze, większe przedmioty, płaskie. Właściwie dowolność jest zastosowania jest ogromna, ale zaprezentujemy sobie go dzisiaj na niewielkim kształcie. Na, mamy tutaj bazę przygotowaną z okrągłego dna, lekko podplecione ścianki do góry splotem ósemkowym i będziemy teraz przechodzić do właściwego splotu, o który nam dzisiaj chodzi.
Czyli mamy przygotowane rurki w jasnych szarościach i w brązach ciemniejszych. I teraz będziemy przechodzić do wyplatania czterema rurkami. Długą rurkę złożoną na pół zahaczamy o jedno przęsło i końcówki ze splotu ósemkowego, obie końcówki przedłużam ciemniejszym kolorem. Natomiast dodatkowo zahaczone są rurki jasne. I teraz, żeby wyplatać dalej, będziemy prowadzić dwie rurki równolegle, te ciemne, będziemy prowadzić je równolegle jedna nad drugą. Rurki jasne będziemy krzyżować, one będą zmieniały nam położenie, raz będą przechodziły górą, raz dołem. <clears throat> Więc mamy rurki w takim ułożeniu, że dwie wychodzą nam równolegle zza jednego przęsła i przed tym przęsłem z przodu rurki jasne krzyżujemy. Teraz odchylamy rurki równoległe i dolną po skrzyżowaniu, dolną rurkę jasną przeprowadzam z tyłu kolejnego przęsła, a przed nim przeprowadzam dwie rurki równoległe i zahaczam od razu o następne przęsło. Dwie rurki równoległe i z tyłu przechodzi kolejna jasna. Teraz, gdy rurki równoległe znajdują się z tyłu, to znów krzyżuję rurki jasne. Krzyżuję je zwykle przyjmując jedną zasadę, czyli najpierw dolną kieruję w dół, a tą z dołu kieruję w górę. I dolną od razu przeprowadzam za kolejne przęsło.
Następnie dwie rurki równoległe przeprowadzam z przodu przed tym przęsłem, o które jest zahaczona rurka jasna i od razu wprowadzam za następne od tyłu. I kolejną rurkę jasną wprowadzam od tyłu nad tymi dwiema rurkami równoległymi, które znajdują się z przodu. Gdy <clears throat> rurki równoległe, ciemne, przechodzą z tyłu za przęsłem, to przed tym przęsłem krzyżuję rurki jasne. Jedna z nich wychodzi tutaj z dołu, druga z góry i teraz krzyżuję je znowu, najpierw opuszczając górną do dołu i podnosząc tą z dołu do góry. I mamy skrzyżowanie. Od razu tą rurkę, która została skierowana do dołu, przeprowadzam za następne przęsło. Przed nim modeluję i wyginam dwie rurki równoległe, które przechodzą przed tym przęsłem i od razu slalomem zahaczają o następne od środka i wychodzą na zewnątrz. I tą rurkę, która w tej chwili jest z tyłu, tą idzie z kosem, rurka jasna, przechodzi za to samo przęsło od tyłu. I znowu mamy rurki równoległe z tyłu, a te dwie krzyżujące się robią X przed nimi. I od razu za następne przęsło dolna zahacza. Teraz dwie równoległe, przód i tył. I kolejna jasna przechodzi górą od tyłu. Bardzo ważna jest przy tym splocie ilość rurek dookoła. One musi być nieparzysta, żeby przy następnym okrążeniu ten splot układał nam się we właściwy sposób. Czyli nieparzysta ilość pionowych przęseł. Skrzyżowanie i dolna do tyłu. Teraz dwie poziome równoległe i nad nimi jasne. I znowu krzyżujemy. Od razu dolna jasna do tyłu.
Równoległe, dwa ruchy i jeden ruch jasną od góry. Czyli każde przęsło jest oplecione od przodu i od tyłu, z tym, że rurki jasne nam robią, jeżeli przechodzą z przodu, to się krzyżują, a od tyłu przechodzą na tym samym poziomie. I tak się prezentuje ten splot przy pierwszym okrążeniu. Druga warstwa nad poprzednią. I teraz rurki będą nam się krzyżowały odwrotnie, czyli znowu rurki równoległe, poziome przechodzą przed, wchodzą od razu za następną, a rurki jasne w tym układzie biegną z tyłu. Przed kolejnym przęsłem z przodu się krzyżują i od razu dolna jasna rurka przechodzi do tyłu. Przed tym samym przęsłem, za którym ona znalazła się z tyłu, przechodzą dwie równoległe i od razu zahaczają o następne od wewnątrz, a druga rurka jasna, która się wznosi do góry, przechodzi za tym przęsłem od tyłu i przed kolejnym znowu będzie skrzyżowanie z przodu. I tu już wyraźnie możemy zaobserwować, jak te kolejne rzędy układają nam się naprzemiennie, czyli skrzyżowanie przechodzi z jednego przęsła na sąsiadujące. I w ten sposób, jeżeli będziemy mieć więcej tych okrążeń, więcej poziomów, to będziemy mieć taki rysunek jakby ukośnej kratki. I ten układ zależy od ilości pionowych przęseł. Ona musi być koniecznie nieparzysta, czyli jeżeli zaczynamy splot od parzystej liczby rurek, to po prostu gdzieś jedną musimy wtedy dodać, żeby mieć tą liczbę nieparzystą i żeby móc uzyskać właśnie taki splot. I tak pleciemy w kółko i w kółko i ten splot będzie nam się coraz wyraźniej budował.
I po wykonaniu kilku okrążeń splot już jest bardzo wyraźny. Mamy ten wzór, o który nam chodziło. Od zewnątrz mamy tą ukośną kratkę. Od strony wewnętrznej przypomina nam bardziej taki układ cegiełkowy. Po wyrównaniu wszystkich poziomów, czyli jeżeli dojdziemy do, nad miejsce dokładnie, w którym zaczęła nam się tworzyć ta warstwa splotu diamentowego, w tym miejscu zakończamy i teraz możemy to zrobić tak, że rurki poziome wprowadzamy, zostawiamy je we wnętrzu koszyka, a te dwie krzyżujące się wyprowadzamy, jedna już wychodzi za jednego przęsła i drugą wyprowadzamy w takim układzie, żeby ona nam się wydostała za przęsła sąsiadującego, czyli mamy je w dwóch mm, różnych miejscach nam wychodzą. I teraz po przedłużeniu będziemy mogli już wyplatać splotem ósemkowym. Albo można też od razu przejść do zakończenia kosza tymi przęsłami stojącymi, czyli wtedy kosz będzie pod samą krawędź zrobiony splotem diamentowym. Gdybyśmy chcieli jeszcze powtórzyć ten splot ósemkowy, który mamy na dole, to możemy rąbek taki wykonać górą i dopiero przejść do zakończenia. I tak oto prezentuje się splot diamentowy na gotowym koszyku.